Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z gry Dead Space. I coś chyba po nas idzie. Bo ja sobie chciałam tak, o, załadować całą, wszystkie magazynki w broniach. A tu nagle coś zaczęło gulgotać. O Jezu. Straszyła. Gdzie to jest? Masakra. Dobra, no już się zaczyna. No. Okej, gdzie jesteśmy? Tak ogólnie dalej nie widzę. Dobra, na razie sobie tu czegoś poszukamy. Przepraszam. Wychodzę stąd. Nie wiem, czy my nie jesteśmy na tym małym stateczku. Chyba tak. Infirm... Coś tam, coś tam. Szalałaś? To nie tutaj przecież. Halo. Ej. No. Ja się nie zamierzam tam kolejny raz z tym męczyć. Dobra, tutaj. Size your glory. Serio? Tutaj myśmy chyba wcześniej przechodzili. O, dzień dobry. Co to było? To w życiu. Co to jest? A, ja myślałam, że to... że one z tego wyszły. No nie fajnie się dzieje. Już na pierwszy... Za pierwszym razem. A! Co to jest? One... Nie! Nie macie co robić. Ała! Przepraszam bardzo, ale ja mam złe przeczucia. I ogólnie mam złe przeczucia. Bo to coś tak, ała, dziwnie. Znaczy ja wiem, że to jest jakiś nowy potwór i w ogóle. Kurde. Stary. Żyj. Ała. Pozwól żyć innym. Zaraz. Już idę. Ty się miałeś ładować, Isaac. A. No!
Coś na tej zasadzie? No, dawaj. Kończ. Masakra, ile was tu przy... No, koleś, i co tu się... Nie, teraz to ładujesz? Nie! O tak, to zaraz wybuchnie. Ała! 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 Jaka lipa! O matko. Dlatego weźmiemy sobie od razu tę broń. Już się zaczęło? Nie, ja nie chcę, żeby się zaczynało. Ja chcę, żeby się naładowało. Ej. Dobra. Ja się nie czuję w ogóle... No, ja sobie chciałam tylko to wziąć. A wy mi już tutaj, nie wiem, jakieś kłody pod nogi rzucacie. No, wyłazić.
Lockdown initiated.
Co się stało? E, faktycznie! One z niego wylazły. Już tu już leci? Bo wiecie, to tak ciężko powiedzieć. Ała. Tak. Kończ. Ty się tutaj... Tak. Ała. Musimy się ratować ucieczką. No strzelaj, Isaac, kurde. Aha. O, tutaj nic już nie ma, naprawdę. Ała. Tak. I tak, po prostu musimy sobie tak przeżyć. Nie. Tak, załaduj sobie spokojnie, bo my mamy na to czas przecież, prawda? Już? A!
Okej, strzelam w bok. Totalnie nie umiem trafić. Ej, chodź tu, ty Francuzu jeden mały. No. Podziękował.
Lockdown lifted.
Aha. Co ci jest? Nie przesadzaj już. Nie ma tak źle. Bywało gorzej. Tak jak na przykład teraz. Dobra, mam nadzieję, że tutaj coś znajdę. Tutaj mam stazis. Idę się. Aha, tylko jeszcze się przejść tak, żeby nie zginąć przy okazji. Masz coś dla mnie? O, dzień dobry. Masakra, ale napad tych, co tak szybko biegają. W ogóle sapiesz jakby tutaj, nie wiem, co się działo. Co to jest? Co to jakiś szpital był, czy co? Jakieś łóżka. O! O! Tak, to akurat się przyda, na pewno. Dobra, nie mamy tu czegoś takiego? Tak. Bierz. I jestem normalnie pewna, że za chwilę będziemy kwiczyć, że tutaj yy, ten... Amunicji nie ma. Znaczy, że mamy za dużo i trzeba będzie coś jeszcze wyrzucać. Zaraz mnie wyrzuci. Ja się tutaj tędy delikatnie przejdę. O matko. To, to serio wygląda jakby, nie wiem, to było jakieś... O, store! Dobra, nie mam się co martwić. E, F, tap, tap. Dobra. Line racks. To faktycznie chyba jakaś sypialnia była. Wiesz to. Ile my mamy? Całe zapełnione, ale nie całe. Dobra. Zaraz wracam. Trzeba sprzedać te inwentory. Schematic Large Medpack. Bardzo dobrze, cieszę się. Aha, ale za mało pieniędzy mam. Ale to nieważne. Tak. Tak.
Tak. Medium. Stasis. Nie uważam, żeby tyle stazisa nam tu było potrzebne. Tak, i od razu sobie ogarniemy to, żeby kupić żyćko. Large medpack. No nie wiem, czy tak nie, nie, nie lepiej medium nie kupić. Parę. Dobra. Jesteśmy gotowi. Gdzie teraz? Tutaj. Masakra, co tu się działo? O, dzień dobry. Halo? Pomóc panu? Nie możemy mu pomóc. Co mamy zrobić? Czekaj. No ja podejrzewam, że nie. Chciałam tam to wyłączyć, ale z tak daleka raczej się nie da. Zaraz tu coś wyskoczy. Ale najpierw się zapiszemy. Tada! Co to było? Nie uciekaj, koleś, to ja. Ja myślałam, że tu już tak praktycznie nie, to wszyscy zginęli. Ale... Czekaj. Tak? Tak. Widać dobrze się tu dzieje. Nie, ja tam nie wchodzę, daj mi święty spokój. Gdzie ty, koleś, uciekłeś? Jakoś nie widziałam, że tutaj te drzwi się otwierały. Czy tu się gdzieś wkomponowałeś? Tak. Tutaj ładujemy. A co to są te drzwi? Przepraszam, ja z nich wylazłam? Tak. Upsik. Gafę popełniłam. Oh, shoot! Momento, gdzie ja jestem? No to otworzył. Wiecie co? Ja coś czuję. Akurat pamiętam to. Patrzcie, w końcu jest moment, który pamiętam. Daj znać, którą... Ała!
Co to ma być? Hmm, szczerze? No to, to tak nieciekawie. Dobra. Bo mam, to trzeba... Chyba wiecie co? Weźmiemy do tego pierwszą broń. Bo nie będziemy tutaj marnować tego. Bo to nie ma sensu. Auć. No i co? Teraz chyba się będziemy musieli cofnąć. O, nie! Isaac, nie! Ty żyj! Halo! Nie! Stary! Leś. To mam się docisnąć tu do końca? No i co? Nic mi to nie dało. Ła. Dasz radę, przeżyjesz. O kurde. Ale lipa. Nie ma szans, żebyśmy się tak przesunęli. Kurczę. Nie. Przepraszam. Kurczę. Trzeci raz. Drugi. Tak, jest kinezis i w ogóle. To nie jest za fajne. Serio. Nie jest. Czekajcie, to ja już zmienię na tą pierwszą broń i trzeba to jakoś no, no tak lepiej ogarnąć niż wcześniej. Nie wiem, co tak będziemy na raty chodzić? Patrzcie, tak na raty? Bo to tak chyba trochę nie ma sensu, nie? No. Jeżeli to wyłączę chociaż...
Koleś. O, i super. Tak, przyjaraj mnie jeszcze, to normalnie... No, coś dało? Nie, nic nie dało. Mnie zaczęło jarać? Nie. A jak ja tam mam wrócić? Czekajcie. Nie wiem, czy to ma sens, <laughs> ale zrobię. Próbujemy. No to jakoś tak nic specjalnie nie daje, jeżeli ja tu jedno wyłączę, ale wiecie co? To może mieć jakiś sens, bo tu chyba się da przebiec po prostu. Tak mi się zdaje, gdzie to teraz jest. Tak. No, kończ. I co? I tu bym sobie teraz przebiegła. I zginęłabym. Tak. Yy. Isaac. Nic ci nie jest? Tutaj muszę przebiec. Tu jest jakaś taka jedyna taka dziura. Dasz radę. O, nie dasz rady. Nie tak, Isaac. Nie tak to planowałam, wiesz? Wybacz. Przyjacielu. Nie, błagam, nie. Serio. No po prostu weź to i idź. Ale tu już nie macie co blokować. Bum! Tak. I co dalej? Koniec? Już. Luzuj. Czekajcie. O, to trzeba wziąć. Biorę.
Is that it? You got it? Oh my god! You got it!
Ja też jestem zdziwiona.
That's the piece we need. Get to the crew deck.
Tak. Um. Ładujemy się. Ja nie wiem, czy my tu jeszcze jesteśmy w stanie to wziąć, jak to się jara. A, weźmy sobie jeszcze ten paliwo. Ała. Nie, żartuję, nie poczułam. Mogę stąd wyjść? Dobra, i teraz wiecie, co trzeba zrobić? Uzbroić się w cierpliwość. Dzień dobry. Bo. O!
Isaac! Over here! I've been trying to reach you. My comm was out.
Biegnę.
You got the singularity core, that's our ticket out of here.
Hamond?
Get that core the shuttle! Don't wait for me! Oh, fuck me! Ah!
Hamond! A... A, czy ja miałam tam wrócić górą i mu pomóc? Chyba nie. Daj mi to. Tak więc juhu, mamy bossa. Ała. Super. Tak się właśnie spodziewałam. No! Serio? Ja cię tak tylko delikatnie proszę. Żyj. Co ja mam z tobą zrobić? Uciekać. Nie ucieknę. A jakbym pojechała w górę? Nie pojadę. Gdzie jesteś? Hamond. Przepraszam. Co to? To jego? Co ja mam z nim zrobić? Wiem, że ogólnie... Tak, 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 tak! Pamiętacie? Zawsze się nawala w plecy. Jak jeszcze jest czym i ma się czas. Gdzie jesteś? Jak jest czym i ma się czas. Sam zacząłeś ładować, tak? Wspaniale. Tak. Pa, pa! Już myślałam, Boże, że coś mi po ręce łazi. No. Uch. Ty jednak nie miałeś takiego samego planu jak ja. Dobrze jest. Te, Franca.
Dzięki, Isaac, że pomyślałeś. Czy coś ci zamierza odpaść? Bo wiesz, to jest ciut męczące. Tak na, na amen. Ty, my się mamy czym leczyć. Tak jest. Za chwilę będziesz miał po drugiej łapie. I po wszystkim?
I just lost all of Hammond's vitals. Is he dead? Oh, God. It's just us now, Isaac.
Hammond? Ja jeszcze mogę z tobą pogadać? Kumplu. Kurczę. Szczerze, nie wiem, czemu mi się wydawało, że Hammond w sumie tu przeżył. Że myśmy sobie tu jeszcze gadali. Siedzieli obok siebie. Pardon, w którą stronę? Chyba tu. Tak? O nie, przepraszam.
Warning, catastrophic failure of fuel containment. Evacuate the vessel immediately.
Auć. To wiecie co? Ja wiem, że ewakuacja i te sprawy, ale
Warning, catastrophic failure of fuel containment. Evacuate the vessel immediately.
amunicji nigdy za mało. Nawet jeżeli z niej nie korzystam, tak jak na przykład z tego. Za specjalnie przynajmniej. Wypuśćcie mnie stąd wreszcie.
Warning, catastrophic failure of fuel containment. Evacuate the vessel immediately.
Ewakuowałam się. A! <laughs> My gdzieś jedziemy?
Warning, catastrophic failure of fuel containment.
W dół.
Evacuate the vessel immediately.
Czekaj, zacząłem coś przestawić. Aha, dobra. E. Tak, na wszelki wypa-,
Warning, catastrophic failure of fuel containment.
wszelki wypadek.
Evacuate the vessel immediately.
Zapiszę się. Wiem, że zaraz to wszystko wybuchnie, ale zapisać się trzeba. Jak? Moment, to się tu gdzieś wsadza, czy co?
Warning, catastrophic failure of fuel containment.
Ach tak, nie w tę stronę poszłam.
Evacuate the vessel immediately.
Ojej. Au. Kto by się spodziewał, nie? <laughs> Dobra, i tu chyba będziemy już wychodzić. I wyjdziemy w stylu jakiś, nie wiem, siedmiu wspaniałych. To się pod J robi. Znaczy, no właśnie, że to się rozsadzi i w ogóle. Czy ja mogę wrócić do domu? Halo? Znaczy do domu.
Do tej dziury, którą tu przyszłam. Walor. O, dzień dobry, dziuro, którą tu przyszłam. Wypuśćcie mnie stąd, proszę.
Exiting zero gravity. Exiting vacuum.
Tak, dziękuję bardzo. Trzeba stąd uciekać jak najszybciej, póki jeszcze można. Jak to... Nie! Tak się nie robi! A, tu tram station, no. Wow, super. Nie trzeba się zapisywać. Tak, chcę stąd wyjść. Masakra! Dobra. That on. Tak, tak, kompletnie. O! Tak, save. Tak. Okej, ale tutaj sobie już nasz odcinek zakończymy. Mam nadzieję, że Wam się podobał. O, i chyba jesteśmy coraz bliżej końca. W końcu. <laughs> Pa!